Łączymy się z Krakowem.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest wtorek, dziesiąty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Słońce wzejdzie o siódmej cztery, a zajdzie o szesnastej czterdzieści dziewięć. Imieniny obchodzą Jacenty, Jacek i Elwira. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień planowania majówki. Motto na dziś? Nie byłam wszędzie, ale wszędzie na pewno jest na mojej liście. Susan Sontag. sześćset osiemdziesiąte piąte wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i jak zawsze. Bardzo często podczas sesji spotykam się z takim zdaniem. Łysy, Mediteusz, nie wiem co dalej. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, jak ma wyglądać moja przyszłość. Co dalej? Jestem przerażony, przerażona. Nie mam pojęcia, co mam robić. Są takie momenty w życiu, kiedy największym ciężarem nie jest to, co się wydarzyło, ale to, co jeszcze do nas nie przyszło, to, co się nie wydarzyło. Przyszłość potrafi nas przygniatać naprawdę i to solennie. I nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że próbujemy ją objąć naraz, próbujemy ją zwizualizować bardzo dokładnie. I z jednej strony to super, bo jeżeli coś jesteśmy w stanie zobaczyć w swoim umyśle, jeżeli coś jesteśmy w stanie sobie wyprojektować, wymarzyć, wymyśleć, zobaczyć jak najdokładniej, to zwiększamy prawdopodobieństwo tego, co się wydarzy. Jednak bardzo często zdarza się tak, że nasz racjonalny umysł nie chce, absolutnie nie chce w to uwierzyć, co my sobie wyobrażamy. Bardzo, bardzo często jest tak, że my nawet mamy jakiś plan, jakieś marzenie, jakiś cel i zaczynamy o tym myśleć, zaczynamy to wizualizować, opowiadać sobie, a racjonalny umysł mówi hola, hola i wyrzuca jak królika z kapelusza kilkaset różnych zdarzeń, sytuacji, które mogą się wydarzyć. A my zawsze chcemy wiedzieć, jak to się skończy, czy to była dobra decyzja, kim będę za rok, czy dam radę, czy nie palę czasu, czy nie popełnię błędu, czy wszystko się uda, czy będę zdrów, zdrowa i tak dalej, i tak dalej. I właśnie w tym miejscu, w tym momencie, kiedy zaczynamy tę rozkminę, zaczyna się rodzić napięcie. I ono nie rodzi się z realnego problemu, ale z potrzeby posiadania odpowiedzi, zanim przyjdzie czas na pytania. Naprawdę. A prawda jest taka, że nie musimy wiedzieć, co dalej do końca. Naprawdę. Wystarczy wiedzieć to, co jest teraz. Dobrze słyszysz, to, co jest teraz. Zauważ jedną prawidłowość.
Przyszłość nie jest ustalona i mówią o tym wszyscy mówcy motywacyjni, psychologowie, w ogóle coachowie, trenerzy N L P, metody Silvy i tak dalej. Przyszłość nie jest ustalona. Przeszłość zaś to zasób czasu i doświadczeń, który jest za nami. A teraz? A teraz istnieje cały czas. Teraz jest teraz, teraz jest teraz. I za chwilę też będzie teraz, tylko że za chwilę. A teraz też jest teraz. Rozumiesz? I jeżeli chcesz budować swoją przyszłość, naprawdę nie musisz do końca wiedzieć, co dalej. Wystarczy, że jesteś teraz i teraz możesz podjąć szereg decyzji, które wpłyną na teraz za chwilę. I te teraz za chwilę spowoduje, że będziesz dbał w każdym teraz albo dbała w każdym teraz o to, co wydarzy się w przyszłości. Szachmat, prawda? Z jednej strony trywialnie proste, a z drugiej, a zresztą posłuchaj. Większość lęku przed przyszłością nie bierze się z tego, że coś nie jest tak w naszym życiu do końca. Bierze się stąd, że umysł próbuje przejmować kontrolę nad czymś, czego tak naprawdę kontrolować się nie da. Zobacz, umysł lubi wielkie deklaracje. Od jutra zmieniam wszystko. Ja muszę wiedzieć, dokąd zmierzam. Powinienem, powinnam albo powinienem mieć plan, albo wszystko zrobię tak odwrotnie niż do tej pory robiłem, robiłam i tak dalej, i tak dalej. A życie nie dzieje się w deklaracjach, naprawdę. Życie dzieje się w mikrochwilach. Życie się dzieje teraz. Od tego, czemu dasz swoją uwagę teraz, będzie zależała twoja przyszłość. Teraz, za chwilę teraz i jeszcze za chwilę teraz. I w każdym teraz dawanie twojej uwagi wybuduje twoją przyszłość. To może być jeden telefon, którego nie wykonałeś albo nie wykonałaś, jedno zdanie, które nie zostało z jakiegoś tam powodu wypowiedziane, przemilczane, jakieś granice, które nie zostały postawione, jakaś decyzja, która nie została podjęta, coś, co odkładasz, prokrastynujesz, coś, w co wierzysz swojemu racjonalnemu, wewnętrznemu głosowi, że nie teraz, za chwilę, potem nie dasz rady, za słaba i tak dalej. W jednej decyzji, żeby zadbać o siebie, albo żeby znowu tego nie odłożyć. To nie jest wielkie postanowienie, naprawdę. To są małe postanowienia, które zmieniają kierunek. To małe, powtarzalne do pożygania teraz, konsekwentne i zdeterminowane, robione w każdym teraz, w każdej chwili, mając na uwadze to, co robisz teraz, że to, co robisz, może wpływać na twoją przyszłość. Zauważ coś mega ważnego. Kiedy pytasz siebie, co mam robić przez resztę życia? Znasz to? Ja takie pytania słyszałem na sesjach dziesiątki razy, jak nie setki. Co mam robić przez najbliższe lata życia?
Pojawia się wtedy paraliż, szczególnie u tych, którzy przekroczyli magiczną pięćdziesiątkę. No bo, jak to mawia mój znajomy coach, za młody by umrzeć, za stary by coś zrobić. I często pojawiają się takie pytania. Oczywiście to stwierdzenie jest wyświechtane, brzydkie i słabe, ale umówmy się, że na potrzeby tego podcastu. Pojawia się paraliż. I ludzie pytają, co ja mam zrobić przez resztę życia, bo jeszcze jakiegoś tam zasobu prawdopodobnie zostało. dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści. No, daj pani jak najwięcej, jak mawiała moja babcia. I teraz pojawia się paraliż, który tak naprawdę powoduje to, że my zaczynamy przyglądać się przyszłości, przyglądać się wszystkiemu temu, co może nastąpić. Nasze racjonalne umysły są tak skonstruowane, że każda nasza wizja, która będzie się opierała bez kontroli na tym, jak ma wyglądać nasza przysz-, przyszłość, będzie zaraz zbanowana przez, wiesz, nie chcę, nie mogę, nie wyjdzie, o, co ty i tak dalej. A zobacz, jak przestaniesz pytać siebie, co mam zrobić przez resztę życia, a mam pięćdziesiątkę, czterdziestkę piątkę, czy tam jakikolwiek inny zasób, który cię przeraża, to zapytaj siebie, co jest dla mnie teraz o jeden krok, o jeden promil, o jeden centyl, o jedno mgnienie powieki lepsze, żebym mogła albo mógł cieszyć się swoją przyszłością. Zmienia się absolutnie wszystko. Wiesz dlaczego? Bo pojawia się ruch. Bo odpowiedź, która przyjdzie, mówi ci, co trzeba zrobić w tych mikroruchach, w tych małych teraz, dokładnie tu i teraz. Nie idealne rozwiązania, nie jakieś plany na pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat, tylko jeden krok, który jest bardziej prawdziwy niż niewykonanie tego kroku, niż tylko dawanie swojej uwagi jakimś katastroficznym wizjom, które mogą nastąpić w przyszłości. Energia podąża za uwagą. Może to oczywiście odpalić, ale róbmy teraz to, co możemy zrobić teraz, tym, co mamy i gdzie jesteśmy. Czasem próbujemy się uspokajać wizją przyszłości, ale to w wielu przypadkach działa odwrotnie niż my sobie zamierzymy, bo przyszłość, nawet ta wymarzona, przyszłość nawet ta, którą jesteśmy w stanie zobaczyć pod zamkniętymi powiekami, opowiedzieć sobie, wyimaginować, robić wszystko, jest abstrakcyjna dla naszego racjonalnego umysłu. Nie da się jej dotknąć, nie da się jej teraz przeżyć, nie da się jej doświadczyć. Jedyną rzeczą, która istnieje realnie, powtórzę się po raz pięćdziesiąty w tym podcaście, jest to, co się dzieje teraz. Twój oddech, twoje ciało, to, co myślisz, to, co słyszysz teraz, to, co możesz zrobić w ciągu na przykład następnych kilku teraz po zakończeniu tego podcastu. Paradoks polega na tym, że im bardziej zakorzeniamy się w teraz, im bardziej dajemy temu teraz swoją całą uwagę, zaczynamy robić teraz coś, co możemy zrobić teraz, żeby być o krok dalej, to staje się spokojniejsza nasza głowa, a zarazem spokojniejsza nasza przyszłość. I nie dlatego, że w jakikolwiek sposób zaczynamy ją kontrolować, tylko dlatego, że przestajemy walczyć, bo teraz jest teraz. Teraz masz zasoby, możliwości, teraz masz czas i miejsce, że teraz możesz coś zrobić. Ja często jak opowiadam o tym byciu w teraz, to nie jest mindfulness, to nie jest jakaś wydumana technika. To jest tak naprawdę, jak się nad tym logicznie zastanowisz, jedyna sensowna droga, czyli robienie teraz wszystkiego tego, co może budować kolejne twoje teraz za chwilę. Zobacz, pewne nasze działania mają konsekwencje, wynika coś z czegoś, jakiś ruch, jakaś decyzja podjęta teraz ma wpływ na to, co wydarzy się za godzinę, dwie, trzy, pięć. Ale te, za tę godzinę, dwie, trzy, pięć będzie teraz, gdzie będziesz mogła albo mógł podjąć kolejną, zrobić kolejny krok, nauczyć się czegoś nowego i tak dalej, i tak dalej. I to w zupełności wystarczy, żeby jechać. Naprawdę, to jest alegoria drogi. To tak jak z drogą we mgle. Nie widzisz całej trasy, ale jedziesz, wsiadasz do samochodu, włączasz światła i ogień. Widzisz tylko kilka albo kilkadziesiąt metrów przed sobą. Wielu ludzi czeka, aż pojawi się jasność, a jasność, uwierz, zawsze przychodzi po ruchu, a nie przed nim. No bo każda akcja robi reakcję. Wiem, że to wyświechtane i było tysiąc razy, ale tak dokładnie jest. I kiedy ruszasz, kolejne metry zaczynają się odsłaniać. Alegoria drogi. Zdaj sobie sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy, że takich teraz, cała twoja doba, całe twoje dotychczasowe życie jest złożone z takich teraz. I w takich teraz podejmowałaś albo podejmowałeś decyzje, albo też nie, które teraz mają wpływ na to, co się dzieje teraz w twoim życiu. Zauważ, my jesteśmy w jakimś miejscu w swoim życiu każdego dnia. Od momentu, kiedy otwieramy oczy, logujemy się do żywych, siku, kupa i te wszystkie inne rzeczy, cały czas jest teraz. Cały czas są możliwości, żeby coś robić. Jednak wielu z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu czeka na lepsze zasoby, na, na lepsze jutro, nie wiem, na lepszą pogodę, ciepło, zimno i tak dalej. A teraz mija. Zobacz, zastanów się, ile teraz udało ci się spalić przez całe twoje życie. Oczywiście sztuka nie polega na tym, żeby cały czas orać jak dzikiem gdzieś w sosnach, ale chodzi o to, żeby być świadomym, że każde teraz buduje twoją przyszłość. Zadaj sobie dziś pytania inne niż zwykle. Nie na przykład, co będzie ze mną za rok, albo czy to ma sens w dłuższej perspektywie. To takie pytanie się często pojawia, albo czy to mnie doprowadzi do celu. Tylko Jaki jeden mały krok mogę zrobić teraz? Albo co teraz wymaga mojej uwagi? Co mogę naprawić, przemodelować? Czemu dać swoją uwagę, żeby wpłynąć na coś? Co jest teraz uczciwego, co mogę zrobić wobec siebie, dokładnie w tej chwili? To są pytania, jak zauważysz, które nie generują lęku, obawy. One generują tylko i wyłącznie obecność. A jak jesteś obecny, obecna, to zmienia się naprawdę wszystko. Czasem teraz oznacza działanie, ale czasem teraz oznacza zatrzymanie. Rozumiesz? Czasem to rozmowa, czasem to cisza, czasem to jest odwaga, a czasem głośne powiedzenie nie wiem, nie wiem, nie wiem, nauczę się, nie wiem, jak to zrobić. I to jest też w porządku. Dorosłość, dojrzałość nie polega na tym, że zawsze wiesz, co dalej. Dojrzałość polega na tym, że nie uciekasz od chwili, w której jesteś, tylko starasz się znaleźć rozwiązanie. A mając jeszcze świadomość, że każde teraz buduje twoją przyszłość, naprawdę to dla wielu, jak się o tym dowiadują, to jest game changer, życiowy. Naprawdę mam takie doświadczenia z wielu sesji, spotkań i tak dalej. Jeśli dziś czujesz jakikolwiek niepokój o swoją przyszłość, nie próbuj go rozwiązywać, proszę, wizją jutra. Naprawdę. Nie próbuj rozwiązywać tego problemu, problematu, wyzwania przyszłością, bo to nie ma żadnego sensu. Spróbuj go rozwiązać, wracając do siebie, do teraz. Zastanowić się, co możesz zrobić teraz, do jednego prostego wyboru, nie wiem, do oddechu, do ciała, do zatrzymania, do przemyślenia. Możesz zrobić sobie herbatę, wyjść na spacer, napisać krótkie zdanie, maila, cokolwiek. Zamknij. Zamknij to w teraz i zobaczysz, co się będzie działo. A małe rzeczy przywracają nam poczucie sprawczości, a sprawczość uspokaja lęk i obawę. Zobacz, my często siadając, zastanawiając się nad swoim życiem, a mniemam, że tak ma wielu po drugiej stronie tego nagrania, mamy obawy o swoją przyszłość, o to, co może się wydarzyć. Ale zdaj sobie sprawę, że wszystkie te katastroficzne wizje, jak zaczniesz ogarniać teraz to, co jest do ogarnięcia, minimalizujesz ryzyko ich pojawienia się. Kiedyś, jak opowiadałem o obecności w teraz, o tym, że teraz buduje twoją przyszłość, wstała jedna pani na jednym ze szkoleń i powiedziała, no dobra, a jak ja zachoruję tam za dwadzieścia dwa i pół roku, to co? Jaki ja mam wpływ na to teraz? No masz, bo teraz podejmujesz decyzje, jakie są twoje nawyki, które wpływają na twoje ciało i na twój umysł.
Jak się odżywiasz, jaką aktywność uprawiasz, jak się zachowujesz, jak wygląda twoja higiena. Ja nie mówię tutaj o myciu, bo to jest elementarność, ale higiena psychiczna i higiena żywieniowa. Jak wygląda wszystko to, co wpływa na twój dobrostan dobrego stanu twojej białkowej powłoki. Masz mega wpływ teraz na to, co być może będzie miało konsekwencje za dwadzieścia, trzydzieści czy więcej lat. Na koniec zapamiętaj jedno. Twoje życie nie wymaga od ciebie, żebyś znał albo znała całą mapę. Tak mawiamy w N L P. Wymaga tylko, żebyś była albo był obecny na tym odcinku drogi, na którym właśnie stoisz, żebyś ogarniał, ogarniała teraz, mając cały czas na uwadze, że teraz buduję twoją przyszłość. Reszta drogi, uwierz, odsłoni się sama, nawet wtedy, kiedy ty nie będziesz gotów ani gotowa, bo czas w swojej linearności jest nieubłagany. A ty wystarczy, że będziesz tu i będziesz świadom, świadoma, że większość twoich decyzji, twoich zadań, twojego działania, zaangażowania, determinacji, które podejmujesz teraz, budują twoje kiedyś. I to naprawdę wystarczy. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Do samej ziemi ukłony zasyłam, jesteście najlepsi na świecie. Tak żeśmy się umówili. I tak będzie. No dobrze, więc ilość informacji i zapytań. Łysy, o co chodzi z tą niespodzianką z Gotowiczem? Dlaczego się nie udało powiedzieć wczoraj? Już donoszę. Słuchajcie, jest coś, nad czym z Łukaszem Gotowiczem, moim wspaniałym druhem i z profesorem Królickim po części pracowaliśmy długo. A mianowicie chodzi o pewien warsztat, który będzie miał miejsce od dwudziestego siódmego lutego od piątku do pierwszego marca w niedzielę. To warsztat online. Nazywa się Potęga Podświadomości. Będziemy rozmawiali o podświadomości, będziemy uczyli, jak wpływać na podświadomość, będziemy opowiadali o tym, jak pracować z podświadomością, jakie nawyki przejmuje twoja podświadomość, czy ona słyszy. Tam nie będzie żadnej teorii, tylko takiej, wiesz, wyssanej z palca. Tam będzie Silva, wiadomo, profesor Królicki, N L P, wiadomo ja, hipnoterapia i wszystko to, co wiemy, żeby opowiadać o podświadomości, a żeby ta podświadomość zaczęła działać dla czyjegoś dobrostanu. To będą trzy dni. Znaczy, no, piątek będzie taki lajtowy, bo to będzie półtorej godziny, ale sobota i niedziela będzie dwa razy po sześć bitych godzin rozmów hipnotycznych, transów, układów, działania, rozpisywania, patenty, skille, autohipnoza, hipnoza, N L P, silva i wszystko to, co ja i Gotowicz wiemy. Naszym hostem, naszym gościem tak naprawdę będzie profesor Zbigniew Królicki, który połączy się z nami z Wrocławia i będzie z nami też opowiadał Jak wpływać na podświadomość z perspektywy metody Silvy. To będą trzy magiczne dni. dwudziestego siódmego zaczynamy, kończymy pierwszego marca, piątek, sobota, niedziela. Dostajecie nagrania, dostajecie medytacje, transy, dostajecie ćwiczenia i spotykamy się na żywo, bez żadnego tam, wiesz, jakiegoś zamiatania. Można napisać, można dostać odpowiedź online od razu. To będą trzy cudne, magiczne dni. Link w opisie, Potęga Podświadomości, to naprawdę coś, nad czym pracowaliśmy długo z Łukaszem i zastanawialiśmy się, co zrobić, żeby to było naprawdę jakościowe, bo jakby jak przeglądamy internet ten rozwojowy, to ilość popcornu, który się przydarza, naprawdę nas zatrważa. Więc doszliśmy do wniosku, że będziemy nad tym pracować długo, ale to będzie miało naprawdę kolosalny sens. Potęga podświadomości. Będzie też dużo Murphy'ego, będzie dużo opowieści od Bandlera, będzie bardzo dużo opowieści od Jose Silvy. Będą naprawdę skuteczne narzędzia ku temu, żeby podświadomość zaczęła pracować dla ciebie, a nie ty dla niej. Żebyś nauczył się jej słuchać, wpływać na nią i pewne rzeczy robić podświadomie, ale tak, żeby działały dla twojego dobrostanu. Podsumujmy. dwudziesty siódmy piątek, godzina dziewiętnasta trzydzieści start, a potem sobota, niedziela po sześć godzin. Potęga podświadomości. Naprawdę. Link w opisie, jest specjalna cena, bo jest tylko dwieście pięćdziesiąt miejsc i ta specjalna cena jest krótko, bo jest przez tam bodaj chyba tydzień czy półtora, a potem, a potem jest większa. To też wynika z pewnych opłat licencyjnych, to jest raz, ale naprawdę warto. No i oczywiście wszystkie nagrania, wszystkie te rzeczy zostają dla ciebie na zawsze. Zapraszam, link w opisie. Łukasz Gotowicz, moja skromna osoba i gość, profesor Zbigniew Królicki, dwudziestego siódmego lutego, pierwszego marca. Potęga podświadomości online. No i oczywiście dzisiaj dwudziesta pierwsza trzydzieści, dobranoc i te wszystkie inne aktywności, które już wiecie. Zaginione małpa mediteusz kropka p l to są te rzeczy, które wysyłamy. Jak coś zaginęło, coś nie doszło. Słuchajcie, zatrważające są niektóre paczki, które e, nie będę wymieniał nazwy tego przewoźnika, bo jestem przerażony, jak mi dziewczyny pokazały, jak to wygląda po powrotach, po nieodbiorach, po zagubieniach, po odklejonych etykietach, po rozbitych książkach, po postawionych paletach. Serce się kraje. No ale cóż, widocznie każdy księgarz, wydawca z tym się zmaga, więc chyba trzeba. Nie wiem, nigdy tego nie robiłem wcześniej. Ale dobrze, to tyle. Bardzo, bardzo zapraszam na Potęgę Podświadomości. Aha, i jeszcze jedna informacja. Słuchajcie, bo jest jakaś afera, znaczy afera, to jakiś, jakiś, jakieś coś dotyczące certyfikatów głębi umysłu, bo z tego, co mi dzisiaj Ada pokazała, mam dwadzieścia dwa nieodebrane certyfikaty, zwroty, jakieś pomięte, jakieś, wiesz, Od, odbiorca odmówił przyjęcia i tym podobne rzeczy. Robimy tak. Ja przygotowuję na czwartek albo na piątek mailing do wszystkich uczestników Głębi Umysłu, żeby potwierdzili, czy dostali, czy też nie, czy chcą, czy też nie i będziemy to wysyłali raz jeszcze naprawdę, bo to trochę przerażające, no ale różnie w życiu bywa. No to tyle. Wszystkiego dobrego, dziewczynki, chłopcy. Link do potęgi podświadomości w opisie, a my słyszymy się o dwudziestej pierwszej trzydzieści w dobrej nocy. Wszystkiego dobrego i życzę wam dzikiego wtorku. Mówi Łysy z kanału Mediteusz. Cześć. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.